Kryształowa osobowość roku to najbardziej emocjonująca kategoria w plebiscycie kryształowych magnesów. To właśnie do tej kategorii telewidzowie i internauci zgłaszają co roku najwięcej nominacji. Teraz nie może być inaczej. Uhonorujmy ludzi, którzy zasługują na to, by dowiedział się o nich świat. Doceńmy ich działalność. A kto w ubiegłych edycjach naszego plebiscytu zwyciężył w kategorii osobowość? W roku dwa tysiące czternastym zwyciężył Andrzej Zdrojewski. W roku dwa tysiące piętnastym Daniel Dziudzik, prezes Stowarzyszenia Motocyklowego Bears Riders Łuków. Rok później Izabela Walczak, wiceprezydent Girls Riders. Podczas czwartej edycji plebiscytu zwyciężył Maciej Lorenz. W roku dwa tysiące osiemnastym Beata Skwarek, a w roku ubiegłym Andrzej Skrzyński, łukowski kardiolog i internista. Nominacje można składać w pięciu kategoriach: Kryształowa osobowość roku, instytucja, wydarzenie, sport i rozrywka. Nominacje możesz złożyć telefonicznie, elektronicznie, pocztą tradycyjną lub osobiście w biurze naszej redakcji.